Wzgórze Wawelskie. Zamek Królewski na Wawelu od X do początku XVII wieku był siedzibą książąt i królów polskich. W XIV wieku zbudowano okazały zamek i katedrę w stylu gotyckim.
To kiedy będziemy wracać, to ja zatrzymam się przy bankomacie.
W XVI wieku Zygmunt Stary przebudował rezydencję i powstał wspaniały zamek renesansowy, dorównujący poziomem artystycznym najznakomitszym europejskim siedzibom monarszym.
Byliście Państwo w środku na Wawelu, czy nie? No to objedziemy, zrobimy takie.
Na arkadowym dziedzińcu z krużgankami odbywały się niegdyś dworskie uroczystości, oficjalne wjazdy, parady oraz turnieje rycerskie. Wewnątrz zamku podziwiać możemy ściany z malowanymi fryzami, bogate meble i piękne obrazy znakomitych mistrzów.
Tu można wjechać.
Najcenniejszym dziełem sztuki na Wawelu są arrasy króla Zygmunta Augusta.
Tutaj kaczor wjeżdża?
Pomieszczenia parterowe mieściły